Cześć dziewczyny, witam w nowym filmie. Jak widzicie, taki makijaż dzisiaj będziemy robiły. Jest to nowa forma tutorialu makijażowego. Pierwszy raz u mnie na kanale nagrałam chat makeup, więc będzie to taki gadany makijaż. Na pewno będzie ten film długi, ale, no ale tak musi być. No. Ja dużo gadam, więc to normalne. Makijaż jest taki bardzo uniwersalny, wyszedł bardzo elegancki i em, robiłam go przy użyciu nowości, czyli między innymi kosmetyków Too Faced, jak i Golden Rose, Kobo i inne różne gadżety. Lista produktów jest w opisie, więc jeżeli macie jakiekolwiek pytania co do, nie wiem, golfu, biżuterii, to wszystko to będzie w infoboxie, więc nie musicie zadawać pytań i czekać na odpowiedź, bo ja nie zawsze przy komputerze siedzę, to też musicie wiedzieć. No i co, zapraszam Was do oglądania, mam nadzieję, że Wam się spodoba. E, zacznę, hmm, wyjątkowo zacznę dzisiaj od podkładu. E, I tutaj standardowo będzie to MAC Studio Fix, on na taką jesienną pogodę, kiedy chcemy trochę cięższy podkład mieć na skórze, cięższy, bardziej kryjący. E, nadaje się naprawdę fajnie, więc teraz sobie nałożę. E, mój jest w kolorze N C dwadzieścia i teraz nakładam go pędzlem z Zoewy, jest to numer sto cztery. Pędzelek, który się nazywa Buffer. Bardzo, bardzo go lubię, bo fajnie, szybko nim się rozprowadza podkład, nie zostawia smug, więc to jak najbardziej ogromny plusik. Często pytacie mnie, czym nakładać podkłady, czy gąbką, czy pędzlem, czy rękoma. Ja, jeżeli chodzi o aplikację podkładu, to najczęściej nakładam podkład jednak pędzlem. Z tego względu, że jednak mimo wszystko wydaje mi się, że pochłania najmniej produktu. Sobie zepnę kikutka, żeby mi włosy nie przeszkadzały. To jest w ogóle fajny sposób, często też pytacie, jak, jak to robię, że moja grzywka tak fajnie potem się jest uniesiona. To jest taka właśnie metoda, zapinam ją sobie po umyciu spinką i ona wtedy fajnie stoi. No dobra dziewuszki, krem jest, więc mogę nakładać korektor i tu mój ulubiony ulubieniec, czyli Maybelline Instant Age Rewind w kolorze Light Pale. I oczywiście jedziemy z koksem pod oczami. Ja jestem naprawdę wielką fanką korektorów i uważam, że to jest naprawdę niezbędnik każdej kobiety w kosmetyczce i najlepszy przyjaciel każdej kobiety. E, jak widzicie, już nie nakładam bazy pod, pod cienie. Ten korektor już posłuży mi za bazę. Ostatnio tak właśnie robię i powiem Wam szczerze, że nic mi nie jedzie, nic nie spływa, więc jak najbardziej. Ale tu jeżeli macie problem z właśnie trzymaniem się cieni na powiekach, to serdecznie polecam bazy, bo dzięki temu cienie naprawdę będą się fajnie trzymały. Poza tym też jak macie nawet kiepskiej jakości cienie, to na bazie dobrej wszystko się fajnie utrzyma.
Dobra, teraz przypudruję to sobie blotem z Maca. Mój jest w kolorze Medium Dark i będę używała do tego takiego pędzelka do pudru z Real Techniques. Ja już raczej rzadko używam pędzli Real Techniques, ale ten akurat sprawdza się spoko. Więc teraz pudruję łącznie z powiekami, żeby już też stworzyć sobie taką zagruntowaną podstawę, na której będą się fajnie rozkładały cienie. No to co, może teraz przejdę do brwi. Maluję je kredką z Maca i jest to kredka w kolorze Lingering. Bardzo szybko się taką kredką brwi maluje, bardzo precyzyjnie, dlatego ją lubię, więc teraz od dolnej krawędzi kształt mniej więcej taki jak jest. Nic tu zmieniać nie będę. Jak widzicie, jak szybko nie trzeba się namotać. Próbowałam ostatnio zrobić sobie jakby to malowanie brwi w taki trochę delikatniejszy sposób, jeżeli chodzi o ten przód, żeby go tak nie wyrysowywać mocno. Ale powiem Wam szczerze, że mam tak ciemne i mocne brwi, że jak zostawiłam sobie z przodu je trochę delikatniejsze, to wyglądają po prostu dziwnie. Jedziemy z drugą brewką. W ogóle ostatnio byłam na konferencji Meet Beauty. To była pierwsza w Polsce konferencja dla e, blogerek i vlogerek urodowych. I uważam, że naprawdę genialny pomysł. Szkoda, że tak późno ktoś o tym pomyślał, że warto coś takiego zorganizować. W ogóle była super okazja, żeby się spotkać z dziewczynami, które e, tworzą gdzieś tam coś w internecie. Mm, I tu muszę powiedzieć, że o tyle, o ile z blogami nie jestem zupełnie na czasie, bo, bo nie czytam, jestem leniem totalnym i wolę jednak coś obejrzeć niż, e, niż się zagłębiać w teksty, jakieś recenzje kosmetyków. Nie wiem, jakoś tak wolę zobaczyć to w ruchu, jeżeli mam możliwość, niż na zdjęciach. Ehm, więc tak, em, miałam okazję poznać kilka dziewczyn, między innymi Ewę z kanału Red Lipstick Monster. Ma piękne oczy na żywo, to trzeba powiedzieć. Dobra, mamy sobie brewki, więc teraz przejdę do makijażu oka i tak jak powiedziałam, będzie to paleta Too Faced. Paletka w środku, paletka w środku wygląda tak. Mamy fajne naprawdę kolory, których można użyć zarówno przy makijażu dziennym, jak i wieczorowym. I tak właśnie dumam sobie, co by tu dzisiaj wyczarować. Hmm, hmm, hmm. Coś błyszczącego, czy coś matowego? Może, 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 może. Od um, nałożenia cienia, który się nazywa White Chocolate. Jest to ten taki tutaj najjaśniejszy matowy cień i nim sobie zrobię po prostu um, rozjaśnię i nim sobie po prostu rozjaśnię Pod łukiem brwiowym tutaj obszar. Jeżeli macie, jeżeli miałyście okazję poniuchać tą paletę, to wiecie, że ona pachnie czekoladą. I naprawdę pachnie czekoladą. Aż chciałoby się zjeść czekoladę. Powiem szczerze, że ten jasny cień jakoś tak szału nie ma. Nie jest jakiś mega hiper napigmentowany. Powiedziałabym, że już nawet My Secret, ten taki cień beżowy, lepiej się trochę sprawdza. No, zobaczymy dalej. Mm, więc teraz zrobię sobie bazę z takiego cienia Milk Chocolate, po to, żeby złoto, które nałożę, czyli creme brulee, żeby było takie właśnie podbite ciemniejszą bazą, będzie wtedy bardziej wyraziste. Więc teraz ten cień Milk Chocolate nakładam mniej więcej do załamania. Mm. I nieco powyżej, żeby to sobie zaraz fajnie wyblendować. To, co fajne, co już zauważyłam, to to, że te cienie się nie sypią. Więc nawet jak macie ochotę właśnie zacząć tak jak ja dzisiaj, czego zazwyczaj nie robię, ale na przykład właśnie zacząć od makijażu oka trochę ciemniejszego, to jak najbardziej. A, w ogóle ten pędzel, którym aplikowałam teraz cienie, to jest pędzel, który się nazywa, nie wiem, jakby starło się, mm, starła się nazwa, ale kupiłam go kiedyś, kiedyś w T K Maxie e, za piętnaście złotych. Jest to mój najlepszy pędzel, po prostu taki do szybkiego nakładania e, cieni. Natomiast teraz pracuję sobie z Zoewą dwieście dwadzieścia siedem i rozcieram em, krańce tego cienia, który nałożyłam, czyli Milk Chocolate. I kręcę kółka. Jak widzicie, wychodzę troszeczkę ponad załamanie, żeby optycznie trochę powiększyć sobie to, to oko. I teraz to taki bardziej puszysty pędzelek z takim dłuższym włosiem troszeczkę, czyli Zoewa dwieście dwadzieścia jeden. Nabiorę sobie tego cienia Hazelnut, czyli taki, nie, to nie Hazelnut, to jest Salted Caramel i to jest taki ciepły, mm, wręcz powiedziałabym podchodzący pod lekki, taki delikatny, cegiełkowy pomarańcz. E, I nałożę go sobie w załamanie powieki. Delikatnie właśnie takim pędzelkiem, im dłuższe i takie bardziej puszyste to włosie i ten pędzel mniej zbity, tym jesteśmy w stanie fajniejszy tutaj ten dymek stworzyć. O, i widzicie, jak właśnie otwieram sobie oko, To to tworzy taki ładny efekt uniesienia powieki, więc jeżeli borykacie się z opadającą powieką, to to jest super pomysł, żeby optycznie ją unieść. Dobra. Hmm. Szybki sposób też na smoki. Tak naprawdę dwa kolory. I tak naprawdę mogłabym już teraz wytuszować tylko rzęsy i wio. Ale nie, ale nałożymy sobie teraz jeszcze w, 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 w zewnętrzny kącik może, żeby trochę to oko nabrało takiej głębi. To nałożę sobie cień, który się nazywa Semi Sweet. I to jest ten taki brązik tutaj. I użyję sobie właśnie czystego pędzla dwieście dwadzieścia siedem w tym celu. I w zewnętrzny kącik tu przyciemniam sobie troszeczkę. I dochodzę właśnie do tego miejsca, gdzie kończy się gałka oczna. Zawsze mam problemy z ostrością, jak nagrywam takie filmiki, jak się maluję, bo niestety nie mogę włączyć em, takiej ostrości, która się cały czas sama ustawia, z tego względu, że potem strasznie to słychać na filmie nieprzyjemnie. Mm, bo silnik obiektywu jest dość głośny niestety. Potem jeszcze będziemy to rozcierać tym właśnie cieniem, który się nazywał Salted Caramel, więc się nie przejmuję, jak gdzieś kształt mi nie wyjdzie dokładnie. I dokładam jeszcze troszkę tutaj przy linii rzęs to, co roztarłam już delikatnie. Tu nabijam najmocniej koloru. Słaba jestem w tym gadaniu, jak się maluję, to się skupiam. <laughs> Dobra. To jest trudna sztuka. Trzeba się rozdwoić, a ja się nie umiem rozdwajać. Teraz rozcieram tym długim, mm, tym długim pędzelkiem dwieście dwadzieścia jeden z Zoewy, tym, którym nakładałam ten taki pomarańczowawy cień. O, teraz sobie te końcówki tutaj dopracowuję i je ładnie porozcieram. Mogłabym jeszcze trochę przyciemnić ten, ten makijaż, więc użyję sobie tego Triple Fudge, czyli taki bardzo, bardzo już ciemny brąz, najciemniejszy z tej palety. I tym samym pędzlem, którym nakładałam przed chwilą ten brąz, e, czyli dwieście dwadzieścia siedem z Zoewy, nałożę sobie jeszcze trochę tego najciemniejszego tutaj już przy samych rzęsach. Mm.
Ok. To jest pędzelek Kubo Beauty. Jakiś taki randomowy, po prostu syntetyczne płaskie włosie. I ten pędzel też kupiłam kiedyś właśnie w T K Maxie. Tam czasami można znaleźć spoko pędzle, jak macie ochotę po, po, bar, po, poszukać. I teraz właśnie nałożę to złoto, czyli creme brulee, czyli to, tu, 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 o tu. To złoto. Nałożę sobie w zewnętrzny kącik na pewno. Teraz rozniosę sobie trochę tego cienia tutaj na powiece. Mhm. Żeby trochę rozświetlić ten makijaż. Mam nadzieję, że jest ostrość, bo jak nie, to sobie strzelę w kolano. Tu jeszcze tym ciemnym mogę sobie podejść w załamanie bardziej. Mhm. Tak mniej więcej do źrenicy naszego oka. Z tym ciemniejszym cieniem podejdę. To co, czas na dolną powiekę. I tutaj zacznę dokładnie tak samo, czyli wezmę pędzelek, może być nawet ten sam, i zaznaczę dolną powiekę. To jest trochę trudne, żeby sobie nie wyjąć oka, ale zrobi naprawdę ładny, delikatny dymek. Pamiętajcie o tym, żeby tutaj zawsze cienie w kąciku zewnętrznym połączyć, bo potem to nieładnie wygląda, zwłaszcza przy takich ciemniejszych makijażach. To potem widać, że ten makijaż jest taki niedokładny, nieprecyzyjny. Pierwsza taka warstwa blendowania na dolnej powiece i też nie bójcie się tutaj wyjść trochę z tym cieniem niżej, to nic się nie stanie. Teraz wyglądam jak śmierć na pewno, bo jeszcze nie ma ciemniejszych cieni, które się tutaj znajdą i pogłębią trochę to spojrzenie. E, <clears throat> więc teraz wezmę sobie taki bardziej zbity pędzelek, na przykład Maestro, jak widzicie mały taki wąski zbity pędzel e, o numerze trzysta sześćdziesiąt i tym kolorem Semi Sweet, czyli brązem, e, będę sobie tutaj pogłębiała trochę to spojrzenie i nakładam go między rzęsy i troszeczkę rozcieram niżej. I też do połowy oka z takimi ciemnymi kolorami możemy śmiało podchodzić, żeby też nie zamknąć tak do końca oka. I teraz ten najciemniejszy kolor Triple Fudge i tym kolorem już pracuję przy mega blisko zewnętrznego kącika, czyli tu.
Mniej więcej do tego miejsca, gdzie zaczyna się moja tęczówka oka. E, I teraz pytanie, czy chcemy kreskę, czy nie chcemy. Wiem, że lubicie kreski, ja też lubię kreski, więc kreskę zrobię. E, I użyję do tego takiego najzwyklejszego linera w kałamarzu. Jest to Mega Liner z Wet n Wild. E, ta firma nie jest dostępna w Polsce, ale tak naprawdę sprawdzi się tutaj każdy liner, e, który jest po prostu z takim cieniutkim pędzelkiem. Wytuszuję najpierw rzęsy, żeby mi się nie starł potem, jak będę używała zalotki, więc teraz użyję zalotki. Mhm. To jest straszny proces. Powiem Wam szczerze, że jakbym była facetem i widziała kobietę po raz pierwszy, która robi coś takiego, to bym się przestraszyła. Będę Wam pokazywała dzisiaj tą maskarę z Too Faced i jest to maskara Better Than Sex. E, maskara, która wywołała, wywołała trochę kontrowersji. Jedni ją kochają, drudzy jej nienawidzą. Ja w tym momencie szczerze powiem, że nie wiem, w jakim położeniu się znajduje. Na początku bardzo ją lubiłam, natomiast trochę problemów sprawia, zwłaszcza pod koniec dnia, jak zaczyna się osypywać. Tak, osypuje się. Niestety, to jest jej ogromny minus, ale naprawdę ładnie podkreśla rzęsy. Jak widzicie, szczoteczka jest taka grubaśna, więc nakłada dużo rzęsu, y, dużo rzęs, dużo tuszu. Y, ale to, co dziwne w tej y, maskarze, to to, że ona jest strasznie sucha od początku, jak ją mam, a jest nowa, e, więc trochę zachowuje się jak taka maskara, która już z miesiąc poleży sobie. Ja takie maskary, szczerze powiedziawszy, lubię, ale nie lubię, jak się sypią, więc to jest trochę niefajne. Mm. Ale naprawdę moim zdaniem robi fajny efekt na rzęsach, co myślę, że teraz widzicie. Ja nie nakładam dwóch warstw maskary nigdy. Wolę, jak one są delikatnie wytuszowane niż posklejane, zwłaszcza że przy tuszach, które dodają objętości, łatwo jest sobie zrobić kuku i tak zwany efekt owadzich nóżek, więc ja jestem z tych osób, które wolą mniej tuszu. E, I teraz sobie wykonturuję buzię i będę do tego używała e, tego produktu do konturowania z Kobo. Jest to ten, e, powiedzmy, że bronzer z Kobo o numerze trzysta osiem Sahara Sand. Sahara Sand. I teraz takim pędzlem też właśnie z tej marki Sous David i też pędzel kupiony właśnie w T K Maxie. E, nakładam go syto, bo już go niestety porządnie zużyłam, muszę kupić nowy. I nakładam od górnego płatka ucha i idę w kierunku kącika ust. Jak sobie schowamy trochę to miejsce tu, to zawsze twarz będzie się wydawała troszeczkę szczuplejsza. Zawsze też przejeżdżam tutaj trochę po tych zakolach. Dymek.
Wchodzę w ten ciemniejszy trochę kolor i to będzie też puder z Kobo w kolorze trzysta jedenaście Nubian Desert i on już jest taki, jak widzicie, ciemny. Nim bardzo łatwo zrobić sobie krzywdę z tego względu, że jak nałożymy go za dużo i, i będziemy faktycznie tak kręcić te kółka w jednym miejscu, to on dziwnego koloru nabiera takiego wręcz szarego, więc wygląda to po tym, jakbyśmy się wymazały węglem, a tego myślę nie chcemy. I nim już pracuję tutaj blisko ucha, tu gdzie naturalnie też jest zawsze najciemniej. Tutaj najmniej światła dociera. Stronę. Jak widzicie, tu już takie bardzo subtelne pociągnięcia pędzla. Najpierw kreska. Ech, dobra. Więc teraz wracam do tego linera i rysuję krechę. No, kreska wzdłuż tutaj linii rzęs to żadna filozofia, myślę, dla każdej z Was. To akurat zawsze wychodzi w miarę okej. Czasami z zębami, czasami nie. Żeby uniknąć tych takich nierówności na kresce, jak czasami się pojawiają właśnie takie zęby, po prostu trzeba docisnąć mocniej pędzel i takim bardziej zdecydowanym ruchem namalować tą kreskę. Takim staramy się, żeby to było w miarę płynne takie pociągnięcie. No i wtedy mówię, będzie na pewno mniej tych zębów. I też jak dociśniemy mocniej. Boże, jak ta paleta pachnie. Ja chcę czekolady. Teraz przedłużam po prostu linię dolnej powieki. Nie robię jakiejś bardzo sterczącej tej kreski. Wygląda to tak. Teraz mniej więcej tak od trzech czwartych długości ściągam kreskę w dół. Jak widzicie, taki trochę trójkącik i zamalowuję go. Tu też łączę wszystko w całość. Powiem Wam szczerze, im więcej tych kresek zrobicie, tym dla Was lepiej, naprawdę będą wychodziły Wam coraz lepsze i coraz szybciej. E, więc teraz jeszcze nałożę ten rozświetlacz, o którym wspomniałam, i jest to mm, rozświetlacz z Maca z takiej li-, limitowanej kolekcji i nazywa się on Double Definition Extra, Extra Dimension Skin Finish. Będę używała tego złota tutaj i użyję w tym celu, e, takiego pędzelka do konturowania z Real Techniques. I teraz nabieram sobie na pędzelek. W ogóle ten rozświetlacz jest nieziemski, nieziemski. Są też cienie z tej kolekcji. Są cudowne. O.
I nakładam sobie na kość policzkową. Troszeczkę roznoszę po pozostałej części, żeby to nie była taka smuga, tylko żeby ładnie wszystko przechodziło. Mm. Tu na to jabłuszko trochę nałożę. Wtedy cera jest taka ładnie rozświetlona, zdrowa. Makijaż jest w takich bardzo ziemistych, stonowanych kolorach, więc teraz nałożę róż i będzie to róż z Too Faced w kolorze Baby Love, Baby Love. I tak to wygląda, taki ładny, ciepły kolor. Chorerka. I nie mam pędzla, więc wyczyszczę ten od bronzera i nałożę nim róż. Nie za dużo, ale tutaj śmiało mogę mm, właśnie róż nałożyć. Bo tak jak powiedziałam, same kolory na oku są dość spokojne, stonowane, więc przyda się taki akcencik żywszy na policzkach. Mm. Klasa, ładny kolor. Wezmę sobie konturówkę z Maca w kolorze Ruby Woo i teraz poprawię trochę kontur ust. Jednak czerwienie i w ogóle wszystkie takie intensywne kolory, jak się nie użyje konturówki, to to już nie jest to. Mama. No dobra, <laughs> jak widziałyście, rozmawiałam i malowałam. Postanowiłam, że jeszcze zrobię taką ciemniejszą otoczkę tej pomadce i użyłam sobie właśnie tej kredki, nad którą się zastanawiałam, więc mam dwa w jednym. E, hmm, korci mnie, żeby tu przykleić jeszcze połówki, więc idę po połówki. Siup. Super, hiper łatwe, więc naprawdę nie trzeba się bać. Tak wygląda makijaż. Mam nadzieję, że Wam się podoba. Zaraz rozepnę włosy, zaraz coś z nimi sensnego. Zaraz zrobię coś sensnego z włosami i do Was wrócę. Makijaż skończony. Mam nadzieję, że Wam się podoba. Myślę, że nada Wam się na nadchodzące święta, na Sylwestra, być może na studniówki. Jest to taka propozycja, wydaje mi się, mega uniwersalna i też jeżeli boicie się em, zabawy z kolorami, no to tutaj macie typowe ziemiste kolory, e, które naprawdę sprawdzą się przy każdym typie urody. Czy macie jasną karnację, czy ciemniejszą, to naprawdę będzie wyglądało to dobrze. Z ustami dowolność jest ogromna, czy mocniejsze, tak jak ja mam dzisiaj, czy jakieś neutralne typu nude, Też będą pasowały. To ja Wam dzisiaj dziękuję za uwagę, mam nadzieję, że miło spędziłyście ze mną czas. Jak chciałybyście więcej takich filmów gadanych i malowanych, to dajcie mi koniecznie znać w komentarzach. Napiszcie, że chcecie więcej takich filmów, to mnie zmobilizuje na pewno. Ja tymczasem uciekam i bardzo dziękuję za uwagę. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Trzymajcie się. Pa, pa!